Dzień dobry, dobry wieczór, miłe popołudnie, hello, how are you, nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, ale to znowu ja i to na swoim kanale i jakoś to będzie Cezary Pazura. Na początek chciałem wszystkim Wam bardzo serdecznie podziękować, bo nie spodziewałem się, że dwieście tysięcy subów wujek Czarek otrzyma od Was w ogóle. A kto wie, czy nie będzie więcej. Za to już Wam dziękuję. Bardzo skrzętnie analizuję Wasze wszystkie uwagi, Wasze propozycje ewentualnych zmian na kanale i propozycje tego, co mogłoby na kanale być. Ja to zrobię, dlatego że uważam, że ten kanał nie powstaje dla mnie, on powstaje dla Was. On powstaje dla naszych wzajemnych relacji. Zauważcie, my ludzie tych relacji szukamy nawet, nawet w kosmosie. My ludzie wystrzewoliwi, wys, wystrze, w rakietach innych ludzi, żeby szukali innych cywilizacji, szukali porozumienia, a my nie możemy się dogadać ze sobą? O tym też będę mówił. Spełniam wasze pierwsze życzenie. Odpowiadam na wasze pytania. Ciekawe, że wszystkie praktycznie dotyczą mojej roboty i moich filmów. No dobra, zaczynamy. Pytanie numer jeden. Jak dostałeś się do szkoły teatralnej? Dostałem się do szkoły teatralnej z trudem. Kiedyś zapytałem, jak się dostać do szkoły teatralnej? I pan profesor powiedział mi, wiesz synku, prosto i na prawo. To nie jest dobra odpowiedź. Dwa razy zdawałem do szkoły teatralnej, obydwa razy słabo zaliczyłem, nie miałem punktów za pochodzenie, bo kiedyś za to, że jesteś rolnikiem, dostawałeś dodatkowe gratyfikacje. W sumie tak jak dziś, tylko że dzisiaj jest K R U S, a wtedy były punkty za pochodzenie. Tak czy inaczej, dostałem się z trudem, dlatego sobie to potem bardzo szanowałem. Dlatego każdy mój wysiłek był okupiony ciężką pracą, potem i łzami. Bo zawód aktora nie jest łatwy, ale przyjemny. Drugie pytanie. W jaką rolę najchętniej byś się wcielił? Szczerze? Dobrze płatną? Z jakąś fajną aktorką? I że można było... Nie, nie powiem, bo to młodzi oglądają. Żeby było fajnie. Dobrze płatna rola. To jest coś, czego w Polsce nie ma. Mylą wam w gazetach hollywoodzkich aktorów z naszymi, bo tam rzeczywiście zarabiają mega pieniądze, mają dystrybucję na cały świat, cały świat ogląda ich filmy, a nasze filmy ogląda kto? My. I też nie wszyscy. Co powiedział do ciebie Gajos na planie Czterech Pancernych i jak to wpłynęło na twoją przyszłość? To jest dłuższa historia. Więc spotkanie z panem Januszem Gajosem, który grał główną rolę w serialu Czterej Pancerni i Pies, czyli Janka Kosa, Polegało na tym, że w wieku ośmiu lat dowiedziałem się, że w miejscowości e, graniczącej z moją miejscowością, a jestem z Niewiadowa, znacie pewnie, a w Ujeździe były zdjęcia, znacie na pewnie, na pewno, tam kręcono kolejne odcinki Pancernych. Moim marzeniem było dostać właśnie od Janusza Gajosa autograf. Pojechaliśmy sobie do Ujazdu i zobaczyłem czołgi, zobaczyłem tych wszystkich statystów, takie barierki, nie było metalowych, barierki drewniane, które oddzielały plan filmowy od nas, zwykłych zjadaczy chleba. Tak czy inaczej zobaczyłem, że z trzech szarików, jak się okazało, potem rozmawiałem z tym panem Szydełko, który był treserem i rzeczywiście powiedział, że były trzy szariki, bo jeden umiał aportować, drugi umiał wskakiwać, bo się nie miał klaustrofobii, wskakiwać do czołgu, a trzeci po prostu biegał na zawołanie, tam jakieś rzeczy robił. I tylko jeden był psem. Szarik w większości filmu to suczka. Tak film oszukuje ludzi. Miałem taki pamiętnik z kaczką dziwaczką. Kaczka dziwaczka. Taka bajka kiedyś była. Wy nie wiecie, bo macie inne amerykańskie. I w tym pamiętniku miałem już łapę szarika, nawet trzech. Potem miałem podpis Gustlika, praktycznie wszystkich pancernych, a nie miałem Janka ukochanego. I nagle trafiam na moment, ja ten wypierdek między nogami dorosłych ludzi, gdzie idzie Janusz Gajos. Mój ukochany Janek z Pancernych. On, ten, o którym śniłem, że weźmie mnie na kolana, założy mi swój hełmofon, pogłaszcze po głowie. I ja przemknąłem się przed tymi, prze, przed, przez te drewniane zasieki, biegnę z tym pamiętnikiem, mówię: Janku, Janku, dzień dobry, to ja nazywam się Czaruś Pazura, czy mógłbyś mi podpisać autograf? A on szedł strasznie zdenerwowany, mówi do mnie na to pytanie: wypierdalaj! No i tak zostałem. Tatuś mnie zabrał, bo od razu za uszy mnie wyciągnęli z tego błota, bo tam błota było pełno. Pojechałem do domu. Przez dwa tygodnie miałem gorączkę, trzydzieści osiem stopni, tak strasznie przeżywałem emocjonalnie to moje nieudane spotkanie z Januszem Gajosem, moim kochanym Jankiem. I uwaga, cięcie. dwadzieścia lat później, na planie filmu Psy kręcimy słynną scenę e, strzelaniny pod hotelem, gdzie Janusz Gajos rozwala wszystkich ludzi. Siedzimy w zimnym Jelczu, to taki był kiedyś samochód, bus, bas, no P K S. Jest zimno. Wszystko wypiliśmy, co rozgrzewało. I nagle Janusz Gajos otwiera taką fajną e, swoją walizeczkę i tam ma złoty brzeg. Zapytajcie rodziców, to jest taki super koniak z Bułgarii. I zaczynamy się raczyć tym złotym brzegiem. I pan Janusz proponuje, mówi: panie Cezary, no tyle się znamy, mówi, Janusz, brudzia. A ja mówię, nie. Za to, co pan mi zrobił, na ty z panem nie przejdę.
Cisza, konsternacja, wszyscy, czyś ty zwariował, Pazura. I opowiedziałem mu historię, że powiedział do mnie, kiedy poprosiłem go o autograf, wypalaj! Wysłuchał tej opowieści i mówi tak, kurde, Czarek, nie mogłeś powiedzieć, że to ty. Co byś radził ludziom dopiero wkraczającym do show biznesu? Jest jedna rada i zawsze będzie ta sama. Nie wkraczajcie. Zostańcie prezesami dużych banków. Cały czas przy forsie. Zawsze coś uszczkniesz. Trzymajcie się. Bye bye. Wujek Czarek. Kto wie, może się uda.